Czy zastanawiałaś się kiedyś, dlaczego dochodzi do zdrady? Dlaczego mężczyźni, a czasem także kobiety, decydują się przekroczyć granice wierności, złamać obietnicę, zranić serce osoby, która im ufała? Czy to naprawdę tylko instynkt, popęd biologiczny, którego nie da się kontrolować? A może zdrada jest czymś znacznie głębszym, wyrazem nieświadomego lęku, ucieczką przed prawdą, brakiem odwagi, by stanąć twarzą w twarz z własnym cieniem. Jung powiedziałby, że nic w naszym życiu nie dzieje się przypadkiem. Zdrada też nie jest przypadkiem. To zawsze wołanie naszej psychiki, sygnał, że coś w nas albo w relacji zostało zepchnięte do cienia i szuka ujścia w najbardziej bolesny sposób. Zostań ze mną do końca tego filmu, a dowiesz się, co naprawdę kryje się za zdradą, u mężczyzn i u kobiet, i jak możesz odzyskać siłę oraz budować zdrowe relacje. Zdrada boli bardziej niż cokolwiek innego, bo uderza w samo serce zaufania. To nie jest tylko złamanie obietnicy. To poczucie, że ktoś dotknął twojej wartości, że ktoś zanegował twoją wyjątkowość. Kobieta, która została zdradzona, często myśli: to moja wina. Gdybym była piękniejsza, mądrzejsza, bardziej interesująca, on by mnie nie zdradził. Mężczyzna, który zostaje zdradzony, mówi: jestem słaby, nie byłem wystarczająco dobry. W obu przypadkach cień przejmuje stery i podszeptuje najgorsze słowa: nie jesteś godna miłości, nie zasługujesz na wierność, to twoja wina. A prawda jest inna. Zdrada nie mówi nic o twojej wartości. Ona mówi wszystko o tym, co dzieje się w osobie, która zdradziła. Przyjrzyjmy się najpierw mężczyznom. Dlaczego oni zdradzają? Łatwo jest powiedzieć, bo taki mają instynkt, ale to zbyt proste. Owszem, biologia istnieje. Każdy człowiek ma popęd, każdy odczuwa pragnienia. Ale czy człowiek naprawdę jest niewolnikiem instynktu? Nie. Człowiek ma świadomość, ma wolną wolę, ma zdolność do wyboru. Mężczyzna, który zdradza, nie robi tego, bo nie mógł się powstrzymać. Robi to, bo nie chciał zmierzyć się z czymś w sobie. Zdrada to nie wybuch instynktu, lecz ucieczka. Ucieczka od bliskości, od odpowiedzialności, od lęku przed prawdziwym spotkaniem. Jung mówił o cieniu, tej części nas, której nie chcemy widzieć. Dla wielu mężczyzn cieniem jest właśnie ich lęk przed emocjonalną bliskością. Zdrada bywa próbą ucieczki od związku, w którym czują się odsłonięci, w którym musieliby przyznać się do swojej kruchości.
Łatwiej jest poszukać nowego bodźca, nowej kobiety, która na chwilę da poczucie siły, atrakcyjności, mocy. Ale to tylko iluzja, bo prawdziwy problem nie znika. On czeka w cieniu. Zdrada mężczyzny to często także efekt projekcji. On szuka w innej kobiecie czegoś, czego sam w sobie nie akceptuje. Może swojej wrażliwości, może swojego pragnienia zabawy, może poczucia wolności. Nie potrafi wziąć tego z siebie, więc szuka na zewnątrz i myśli, że to tam znajdzie szczęście. Ale to nigdy nie działa, bo kiedy cień nie jest zintegrowany, każda kolejna relacja powtarza ten sam schemat. Ale nie tylko mężczyźni zdradzają, zdradzają także kobiety. I tu mechanizm jest inny. Kobieta rzadziej zdradza z powodu instynktu czy chęci przygody. Najczęściej robi to dlatego, że w związku czuje się niewidoczna, niedoceniana, samotna. Zdrada staje się desperacką próbą poczucia, że ktoś ją widzi, że ktoś daje jej uwagę, ciepło, słowa, których nie słyszy od partnera. Ale i tutaj działa ten sam mechanizm, to cień. Bo zamiast powiedzieć wprost, brakuje mi bliskości, brakuje mi czułości, kobieta wybiera drogę ucieczki. Wchodzi w coś, co na chwilę daje emocjonalne ukojenie, ale zostawia jeszcze większą pustkę. Zdrada kobiety często pokazuje jej cień, brak odwagi, by mówić o swoich potrzebach, brak granic, brak szacunku do siebie. Nie zawsze oznacza, że partner był zły. Czasem oznacza, że ona sama nie potrafiła zawalczyć o siebie. I tak jak mężczyzna ucieka od swojego cienia, tak i kobieta próbuje znaleźć na zewnątrz to, czego nie potrafiła znaleźć w sobie i w relacji. Zdrada, niezależnie od tego, kto ją popełnia, zawsze jest ucieczką. Ucieczką od prawdy, od rozmowy, od odwagi stanięcia twarzą w twarz z tym, co trudne. To nigdy nie jest dowód tego, że partnerka czy partner są niewystarczający. To dowód, że osoba zdradzająca nie jest w stanie znieść czegoś w sobie. Dlatego trzeba to powiedzieć jasno. Zdrada nie jest twoją winą. Jeśli zostałaś zdradzona, to nie dlatego, że byłaś za mało piękna, za mało mądra, za mało atrakcyjna. To dlatego, że on nie miał odwagi zmierzyć się ze swoim cieniem. A jeśli to ty zdradziłaś, też warto spojrzeć prawdzie w oczy. To nie znaczy, że jesteś zła czy niewarta miłości. To znaczy, że uciekłaś od prawdy o sobie, od odwagi powiedzenia: czegoś mi brakuje, potrzebuję zmiany, potrzebuję bliskości. Zdrada często przedstawiana jest jako wynik instynktu, ale prawda jest inna. Instynkt może podsunąć pragnienie, ale zdrada jest wyborem.
A ten wybór mówi nie o partnerze, lecz o stanie osoby, która go dokonała. Zdrada to zawsze znak niedojrzałości psychicznej. Człowiek dojrzały wie, że popędy są naturalne, ale wie też, że prawdziwa siła polega na odpowiedzialności. Kiedy dochodzi do zdrady, naturalne jest pytanie, czyja to wina. Ale wina to złe słowo. Jung nie używałby słowa wina. On mówiłby o cieniu i nieświadomości. Zdrada jest zawsze wynikiem tego, że jedna albo obie osoby w relacji nie zmierzyły się ze swoim cieniem. To może być jego lęk przed bliskością. To może być jej brak odwagi, by powiedzieć, że czegoś potrzebuje. To może być wspólne udawanie, że wszystko jest dobrze, podczas gdy w środku jest pustka. Zdrowa relacja to nie relacja, w której nigdy nie ma trudności. Zdrowa relacja to taka, w której oboje mają odwagę rozmawiać. Gdzie można powiedzieć, czuję się niewidoczna, boję się utraty wolności, potrzebuję więcej bliskości. Wtedy cień nie musi wychodzić w destrukcyjnej formie. Wtedy nie ma miejsca na zdradę, bo nie ma potrzeby uciekać. A więc co możesz zrobić, jeśli dotknęła cię zdrada? Po pierwsze, przestać patrzeć na siebie jak na winowajczynię. To nie twoja wartość była za mała. To jego odwaga była za mała. Po drugie, zapytać siebie, czego ta sytuacja mnie uczy? Jakie moje granice zostały przekroczone? Gdzie sama siebie zdradziłam, że pozwoliłam, by ktoś inny zrobił to samo? Po trzecie, podjąć decyzję. Czy chcę być w relacji, w której druga osoba nie bierze odpowiedzialności za swój cień? Bo jeśli nie, to masz prawo odejść. Masz prawo wybrać siebie. I pamiętaj, zdrada nie musi być końcem. Może być początkiem. Może być lustrem, w którym zobaczysz prawdę o nim i o sobie. Może być zaproszeniem do przebudzenia. Bo czasem dopiero największy ból otwiera nas na największą wolność. Odbudowa po zdradzie to jedna z najtrudniejszych dróg, jakie może przejść kobieta. Zdrada zostawia ślad. W sercu, w ciele, w psychice. To rana, która krwawi długo, bo dotyka tego, co najdelikatniejsze – zaufania i poczucia własnej wartości. Ale paradoks polega na tym, że właśnie ta rana może stać się miejscem, z którego narodzi się twoja największa siła. Jung powiedziałby, że cień, jeśli zostaje uświadomiony, może stać się źródłem mocy. A więc to, co miało cię zniszczyć, może cię odrodzić. Najpierw musisz dać sobie prawo do bólu. Nie udawaj, że wszystko jest dobrze. Nie zakładaj maski silnej kobiety, która sobie poradzi. Masz prawo płakać. Masz prawo czuć gniew. Masz prawo czuć się zdradzona.
To nie oznacza słabości. To oznacza, że jesteś człowiekiem. Jeśli będziesz tłumić emocje, one zostaną w cieniu i będą wracać w kolejnych relacjach. Ale jeśli pozwolisz sobie je przeżyć, one oczyszczą cię i uwolnią. Drugim krokiem jest oddzielenie swojej wartości od czyjegoś czynu. On zdradził, ale to nie znaczy, że ty jesteś niewystarczająca. To znaczy, że on nie potrafił unieść swojego cienia. Twoja wartość nie zależy od tego, jak ktoś inny cię traktuje. Twoja wartość jest niezależna. To najtrudniejsze, ale i najważniejsze do zrozumienia. Bo jeśli zaczniesz wierzyć, że zdrada mówi coś o tobie, będziesz nosić tę ranę przez całe życie. A prawda jest taka. Zdrada mówi tylko o nim. Trzecim krokiem jest spojrzenie na siebie z czułością. Zadaj sobie pytanie, gdzie sama siebie zaniedbałam? Gdzie oddałam całą swoją energię, zapominając o sobie? Bo często kobieta tak bardzo inwestuje w relacje, że przestaje inwestować w siebie. I wtedy zdrada jest nie tylko bólem, ale i przebudzeniem. Czas wrócić do siebie. Czas odzyskać swoją moc. Czwartym krokiem jest nauka stawiania granic. Zdrada jest najgłębszym przekroczeniem granicy. Dlatego jeśli chcesz się odbudować, musisz powiedzieć sobie: już nigdy więcej nikt nie przekroczy moich granic. To nie oznacza zamykania się na miłość. To oznacza uczenie się, by jasno mówić: na to się zgadzam, na to się nie zgadzam. To daje poczucie bezpieczeństwa i wzmacnia twoje poczucie wartości. Piątym krokiem jest decyzja: zostać czy odejść. Nie ma jednej odpowiedzi. Czasem zdrada jest końcem i najlepszym wyborem jest odejście. Czasem, jeśli oboje są gotowi spojrzeć w swój cień i naprawdę pracować nad sobą, może być początkiem nowego etapu. Ale kluczowe jest to, że decyzja należy do ciebie. To ty wybierasz. To ty masz moc. Nie pozwól, by to on decydował o twoim życiu. A jak rozpoznać zdrową relację? Jung powiedziałby, to relacja, w której oboje są gotowi patrzeć w siebie. Gdzie nie uciekają od trudnych rozmów, gdzie potrafią powiedzieć: boję się, czuję się samotny, potrzebuję więcej bliskości. Zdrowa relacja to nie ta, w której nie ma problemów, ale ta, w której problemy nie muszą być ukrywane. W zdrowym związku nie ma miejsca na grę, manipulację, kłamstwo. Jest przestrzeń na prawdę. Nawet jeśli ta prawda jest trudna. Zdrowa relacja nie jest perfekcyjna, jest autentyczna, bo tylko autentyczność daje prawdziwą więź. Pomyśl teraz, jak wyglądałoby twoje życie, gdybyś mogła być w relacji, w której nie musisz udawać.
Gdzie możesz być sobą, czasem silną, czasem słabą, czasem radosną, czasem smutną. Gdzie partner też jest sobą, a nie rolą, którą gra. To jest możliwe, ale zaczyna się od ciebie, od tego, że ty zdejmiesz maski, że ty spojrzysz w swój cień, że ty powiesz, chcę prawdy, nawet jeśli ona boli. I pamiętaj, jeśli ktoś cię zdradził, to nie koniec twojej historii. To początek nowej. To moment, w którym możesz odzyskać siebie. To wezwanie do przebudzenia. Bo zdrada może cię złamać, ale może też sprawić, że staniesz się silniejsza niż kiedykolwiek. Niedojrzałość psychiczna ma wiele twarzy, ale w kontekście zdrady staje się szczególnie widoczna. Niedojrzały mężczyzna to taki, który nie potrafi stanąć twarzą w twarz z własnym cieniem. Ucieka od odpowiedzialności, od rozmowy, od emocji. Zdrada jest dla niego prostszą drogą, zamiast powiedzieć, czuję się zagubiony, boję się bliskości, potrzebuję czegoś więcej, wybiera drogę milczenia i ucieczki. Niedojrzały mężczyzna traktuje relację jak scenę, na której ma się spełniać jego ego, a nie przestrzeń prawdziwego spotkania. Często żyje w przekonaniu, że bliskość go ogranicza, że wierność to więzienie, że wolność to brak zobowiązań. W rzeczywistości to nie wolność, ale lęk przed autentycznym spotkaniem, bo prawdziwa bliskość wymaga odwagi i otwarcia serca. Niedojrzała kobieta z kolei to taka, która wchodzi w relację nie z miejsca pełni, lecz braku. Oczekuje, że partner wypełni jej pustkę, uleczy jej rany, da jej poczucie wartości. Gdy tego nie dostaje, zamiast powiedzieć prawdę, zamiast stanąć w swojej sile i postawić granice, szuka potwierdzenia na zewnątrz. Zdrada dla niej staje się próbą poczucia, że jestem ważna. Ktoś mnie chce, ktoś mnie widzi. To nie jest wyraz siły, ale słabości, bo prawdziwa siła polega na tym, by samej uznać swoją wartość, niezależnie od tego, jak traktuje cię druga osoba. Niedojrzała kobieta często też boi się samotności i dlatego trzyma się relacji, które ją niszczą, albo szuka ratunku w ramionach kogoś innego, zamiast zaufać samej sobie. Zdrada jest więc zawsze znakiem niedojrzałości. U niego, u niej albo w całej relacji. Ale jak wygląda dojrzałość? Dojrzały mężczyzna to nie ten, który nie czuje pokus. To ten, który rozumie, że pokusy istnieją, ale nie muszą kierować jego życiem. To mężczyzna, który nie ucieka od swoich emocji, ale potrafi o nich mówić. Który nie boi się przyznać, czuje się zagubiony, potrzebuje więcej wolności. Mam w sobie lęk przed bliskością.
Dojrzały mężczyzna wie, że prawdziwa siła nie polega na tym, by udawać niezależność, lecz na tym, by mieć odwagę być sobą w relacji. To mężczyzna, który potrafi być wierny nie dlatego, że ktoś go kontroluje, ale dlatego, że sam wybiera wierność jako wyraz swojej integralności. Dojrzała kobieta to nie ta, która nigdy nie czuje się samotna, nie pragnie ciepła czy potwierdzenia. To ta, która wie, że jej wartość nie zależy od tego, czy ktoś ją wybiera, czy nie. To kobieta, która potrafi powiedzieć: to, czego potrzebuje, to bliskość, czułość, uwaga. I nie wstydzi się tego. To kobieta, która jeśli nie dostaje w relacji tego, co jest dla niej ważne, nie szuka potajemnych dróg, ale podejmuje decyzję – rozmawiać albo odejść. Dojrzała kobieta nie boi się samotności, bo wie, że samotność nie jest pustką, jest przestrzenią, w której może spotkać siebie. Zauważ, że dojrzałość nie oznacza perfekcji. Dojrzałość oznacza świadomość. Niedojrzałość to życie w cieniu, w nieświadomości, w ucieczce. Dojrzałość to odwaga, by spojrzeć w ten cień i go przyjąć. Niedojrzałość szuka ukojenia w zdradzie. Dojrzałość wybiera rozmowę, szczerość, czasem trudną decyzję rozstania, ale nigdy ucieczkę w kłamstwo. Widzisz więc, że zdrada nigdy nie jest kwestią instynktu. To zawsze kwestia dojrzałości lub jej braku. I to jest kluczowe, żebyś zapamiętała. Jeśli ktoś cię zdradził, to nie dlatego, że byłaś za mało. To dlatego, że on był za mało, dojrzały, świadomy, odważny. A jeśli ty zdradziłaś, to też nie oznacza, że jesteś zła. To znak, że coś w tobie woła o uzdrowienie, że czas przestać uciekać, a zacząć mówić prawdę. Zdrowa relacja nie polega na tym, że dwie osoby nigdy nie czują pragnienia, nie przeżywają kryzysów czy wątpliwości. Zdrowa relacja polega na tym, że potrafią o tym rozmawiać, że mają w sobie odwagę, by stanąć naprzeciw siebie i powiedzieć: tak, to trudne, ale jestem gotów patrzeć w ciebie prawdziwie. Pierwszym krokiem jest pozwolenie sobie na prawdę. Jeśli zostałaś zdradzona, nie uciekaj od tego, co czujesz. Często kobiety próbują od razu być silne, udawać, że nic się nie stało, albo wręcz wchodzą w rolę ratowniczki, która chce szybko odbudować związek. Ale to tylko zaklejanie rany plastrem. Prawdziwe uzdrowienie zaczyna się wtedy, gdy mówisz do siebie: tak, zostałam zdradzona. Tak, to boli. Tak, mam w sobie gniew, ból, rozpacz. I pozwalasz tym emocjom być. Nie po to, żeby w nich ugrzęznąć, ale po to, żeby mogły się uwolnić.
Drugim krokiem jest oddzielenie siebie od jego czynu. To najtrudniejsze, bo zdrada zawsze uderza w poczucie wartości. Ale prawda jest taka. Jego zdrada nie mówi nic o twojej wartości. Ona mówi o jego braku dojrzałości. Możesz być najpiękniejszą, najbardziej kochającą i oddaną kobietą, a on i tak zdradzi, jeśli nie potrafi unieść swojego cienia. Dlatego powtarzaj sobie, to, co zrobił, nie definiuje mnie. To, co zrobił, definiuje jego. Trzecim krokiem jest zwrócenie uwagi na siebie. W zdradzie łatwo skupić całą energię na nim. Dlaczego to zrobił? Z kim? Jak mógł? Ale jeśli zostaniesz w tym miejscu, utkniesz w roli ofiary. Prawdziwe wyjście zaczyna się, gdy zadajesz sobie pytanie, a czego ta sytuacja uczy mnie o mnie? Może uczy cię stawiania granic. Może uczy cię, że zasługujesz na więcej. Może pokazuje ci, że przez lata stawiałaś jego potrzeby ponad swoje. Jeśli potraktujesz zdradę jak lustro, zobaczysz w niej nie tylko jego cień, ale i swoje zaniedbane części. Czwartym krokiem jest odbudowa zaufania do siebie. Po zdradzie często mówisz, już nigdy nikomu nie zaufam. Ale problem w tym, że najpierw musisz odzyskać zaufanie do siebie. Do tego, że zobaczysz sygnały, że nie będziesz ignorować swojego wewnętrznego głosu, że zaufasz swojej intuicji. Kiedy odzyskujesz zaufanie do siebie, nie boisz się już, że ktoś cię zniszczy, bo wiesz, że zawsze masz siebie. Piątym krokiem jest przebudzenie granic. Zdrada jest najgłębszym złamaniem granicy w relacji. Dlatego jeśli chcesz iść dalej, musisz nauczyć się mówić nie. Nie dla manipulacji, nie dla kłamstw, nie dla relacji, w których czujesz się niewidoczna. To wymaga odwagi, ale każda granica, którą postawisz, buduje w tobie poczucie siły. Szóstym krokiem jest wybór drogi. Musisz odpowiedzieć sobie szczerze. Czy ta relacja ma sens? Czy on bierze odpowiedzialność za siebie, za swój cień, za to, co zrobił? Jeśli tak, być może możecie budować coś nowego. Ale jeśli on bagatelizuje zdradę, zrzuca winę na ciebie, nie chce patrzeć w siebie, to znak, że czas odejść. Twoja wartość nie pozwala ci na życie w półprawdach. Siódmym krokiem jest powrót do swojej mocy. Po zdradzie łatwo zostać w roli ofiary. Ale prawda jest taka. Jesteś wolna. Masz prawo decydować. Masz prawo wybrać siebie. Masz prawo zacząć od nowa. To nie on ma ostatnie słowo. To ty. I wreszcie ósmy krok. Wizja zdrowej relacji. Nie zatrzymuj się na przeszłości. Zadaj sobie pytanie, jakiej relacji pragnę? Jakiego mężczyzny chcę obok siebie?
Jak chcę się czuć w miłości? Zacznij żyć tą wizją już teraz. Bo kiedy twoje serce i umysł kierują się ku temu, co prawdziwe, nie będziesz już przyciągać ludzi, którzy żyją w cieniu. Pamiętaj, zdrada nie jest końcem. Zdrada to lustro, które mówi: obudź się, zasługujesz na więcej. Zasługujesz na prawdę, na miłość, na autentyczność. Wyobraź sobie ten moment, kiedy patrzysz w lustro i nie widzisz już kobiety złamanej przez zdradę. Nie widzisz ofiary czy kogoś, kto ciągle pyta, co ze mną jest nie tak. Zamiast tego widzisz kobietę, która przeszła przez ogień i narodziła się na nowo. Kobietę, która wie, że jej wartość nie zależy od tego, czy ktoś ją wybiera, czy odrzuca. Kobietę, która ufa sobie, słucha swojego serca i ma odwagę powiedzieć: zasługuję na miłość prawdziwą, czystą i wierną i nie zgodzę się na nic mniej. Zdrada mogła cię zranić, ale nie mogła ci odebrać twojej mocy, bo twoja moc nie pochodzi od niego. Ona zawsze była w tobie. Twoja siła nie rodzi się z tego, że ktoś cię kocha, ale z tego, że ty kochasz siebie. Twoje piękno nie zależy od jego spojrzenia, ale od twojej prawdy. I właśnie teraz możesz podjąć decyzję, czy zostajesz w roli kobiety, której życie zdefiniowała zdrada, czy wybierasz być kobietą, która wykorzystała ten ból jako trampolinę do wolności? Możesz patrzeć wstecz i widzieć tylko ranę. Ale możesz też spojrzeć w przyszłość i zobaczyć, że ta rana otworzyła drzwi do twojego przebudzenia. Nie jesteś ofiarą zdrady. Jesteś wojowniczką życia, która przeszła przez ciemność i znalazła w niej swoje światło. Jesteś kobietą, która wie, że prawdziwa miłość zaczyna się od miłości do siebie. A kiedy kochasz siebie, nigdy więcej nie zgodzisz się na relację, w której ktoś zdradza twoje serce. Twoja historia nie kończy się zdradą. Ona dopiero się zaczyna. A jej kolejne rozdziały piszesz ty. Wolna, silna i świadoma. Jeśli to nagranie dało ci nowe spojrzenie na zdradę i relacje, subskrybuj kanał, żeby nie przegapić kolejnych filmów o psychologii Junga i drodze do prawdziwej bliskości. A teraz zobacz inne wideo na kanale. Twoja podróż do autentyczności dopiero się zaczyna.